Cześć wszystkim. Dzisiaj gramy dalej w Silksonga po przejściu. No i będę chyba próbować porobić resztę osiągnięć. Dzisiaj spróbuję może ten speedrun w pięciu godzinach zrobić. Cześć O P Kot. W sumie nie jestem w ogóle na niego przygotowany. <laughs> Chciałem tak po prostu z buta spróbować to zrobić, ale nie wiem. Mam jedynie mapkę. Może mi się przydać na telefonie. Bo kurde, nie będę wiedział, gdzie chodzić, nie? Bo mapy nie będę mógł kupywać. Cześć Sinotek, cześć Neos. No, bo jak będę się śpieszyć, to raczej mapy nie kupię, nie? Tak na logikę. I kurde, przydałoby się wiedzieć, gdzie iść. <laughs> O, w godzinę już robią, no widziałem. No wiesz, ja to chciałem tak z buta po prostu spróbować sobie przejść. Zobaczcie, jak to wyjdzie. No nawet nie wiem, gdzie ja powinienem iść na początku gry. Ty na początku gry powinienem iść tam do góry chyba, nie? Nad Bon Bottom. Bo tam jest moc chyba pierwsza, nie? Do zdobycia. Ty, <laughs> ja nie wiem, gdzie iść w ogóle, nie pamiętam początku gry. A dobra. Ty, ale jak pauzę włączam, to chyba nie leczy, nie, nie liczy się czas wtedy, nie? Więc chyba będzie git. A tutaj trochę ten jeszcze. Mogę wam pokazać w sumie. Czemu nie? Mm. No, ten journal trochę robiłem sobie rano. sto dziewięćdziesiąt sześć mam. <clears throat> Nie wiem, to tak poza streamach sobie dokończę to, żeby mieć to osiągnięcie. Bo to raczej nudne do oglądania będzie.
I tak sobie będzie ten. Yy, będę sobie to zbierać. Ale raczej nie liczy, nie? Wiecie czemu? Tak mi się wydaje. Bo jak wejdę na Steama, nie? To mam pięćdziesiąt pięć i trzy godziny w tym. W Silksongu, nie? A tutaj mam czterdzieści sześć godzin, nie? Co po Silksongu planujesz? Nie wiem, tak sobie myślałem, żeby w Hollow Knightie te osiągnięcia te wszystkie zrobić. Bo tam też trochę mi tego brakuje. Te speedruny może też się porobi tam, nie? No chyba, że Cupheada, może Cupheada też nie grałem. Też myślałem o Wukongu. Wukong też podobno fajna giera. Nie grałem. A mam teraz ten Stalowa Dusza, nie? Dobra. <clears throat> Ja mi się wydaje, że chyba nie liczę, jak jest pauza. Bo ten, mówię, mam pięćdziesiąt pięć godzin na Steamie mam, nie? czterdzieści sześć na save'ie. Więc jest to spora różnica, nie? Jakby nie patrzeć. Aha, dobra, pierw trzeba wyjść na powierzchnię. <laughs> Dobra. Hunter Achievement dziś zrobiłeś? No ja chciałem dzisiaj rano zrobić, po robocie sobie przyszedłem, mówię tam poklikam trochę. Ale kurde, tak długo to szło, nie? Cześć Liminal. Ja raczej sam będę przechodzić, wiesz? Ty, pięć żyć mamy tylko, nie? Przypisz. Dobra. A o, tu nie można biegać teraz, nie? Ja speedruna próbuję zrobić pięciogodzinnego. Cześć, Night. Dobra, nie ma co ich bić, nie? Jak się śpieszymy. Mój pośpiech to będzie pewnie dosyć wolny, nie? O kurde, dwa życia straciłem. Zapomniałem, że to po dwa wszystko bije od początku. Dobra. Ty dobrze idę? <laughs> Chłop chce speedrunować, jak nawet nie wie jak iść. O, wezmę to, jak już tu jestem. Po jeden biją? Kurde, a dwa życia myślałem, że straciłem. Cześć, bomb. Nowa część Hollow Knight. No, już trochę ten, nie? Już stara. <laughs> Grałeś w jedynkę? Grałem. E, gdzie idziesz? No, spróbuję speedruna zrobić. Tego. E, no. Pięciogodzinnego. Nawet kurde, nie wiem gdzie tu się szło na początku, ja za speedruny się biorę, nie? To jest... Normalnie mistrz świata jestem, nie? Ty do góry chyba muszę iść.
Chyba tutaj się szło, nie? Nie pamiętam. Daj ta ławkę. A, atak. Steel Souls? Nie. Steel Soulsa jeszcze nie próbuję. Pierw chcę ten speedrun w pięć godzin zrobić. Spróbować przynajmniej. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda, nie? Tam jak ludzie to robią w godzinę, to kurde, chyba tak na, na luzackim podejściu dam radę, co zrobić jakieś trzy godzinki czy coś. Bo byli blisko dorosłych kloak. No, będziemy ten szukać. O, pierwszy boss. A w ogóle z tego co czytałem, nie? Znaczy, nie widziałem sensu w tym, wiesz, szczerze mówiąc. E, robić na Steel Soul, ponieważ będę robić też na pewno sto procent na Steel Soul, nie? Czyli to przy okazji wtedy zrobię. Dobra, mamy dziada. Na Grey Mode zdechłeś? A, na ten Steel Mode, tak? Pamiętaj, że na Steel Mode możesz grę resetować, nie? Oglądałem speedrun przez ten ty to ogarniasz? Kurde, to mnie prowadź teraz. <laughs> Najgorsze to, że ja tu mapy nie będę miał, nie? Ty, bo czy pauzę włączę? Ja muszę sobie ustawić, żeby telefon mi się nie wygaszał. Ja na telefonie będę miał mapę odpaloną, nie? <laughs> Jakoś trzeba ten, nie? No. Ogarniać, gdzie iść. Przecież ja tu mam blokada ekranu, gdzie to jest? Mm.